Witam was bardzo serdecznie, z tej strony B T dziewięć pięć. Jak widzicie, dojechałem do Egiptu. Jeżeli udało mi się pobrać na telefon jakiś program do y, po prostu montowania, edytowania i sklejania filmików, no to mieliście w tym filmiku y, to, jak wyjeżdżałem z lotniska autokarem. A jeżeli mi się nie udało, to albo mieliście to w poprzednim filmiku, albo po prostu nie mieliście tego wcale. Y, jest naprawdę gorąco, jest już trzydzieści siedem czy trzydzieści osiem stopni, jest dopiero godzina, czekajcie, muszę sprawdzić na zegarku. Nie widać tutaj, jest tak mocno, że nawet nie wiem, czy on się nie wyładował. No i ważne. W każdym razie jest bardzo wcześnie jeszcze, nawet chyba pierwszej nie ma, już jest naprawdę gorąco, to powiedzmy środek południa. Głowa strasznie się nagrzewa. No i to chyba tyle wam chciałem powiedzieć. Było chyba samo mówić. No, wszystko pokażę. Jest naprawdę blisko. I tam nygasy sobie chodzą. E, Okej, czekajcie, dam z powrotem. Okej. Ogólnie ten ośrodek jest bardzo, bardzo duży i z tego co wiem, no to mm, na razie tutaj w pobliżu mojego pokoju chodziłem, jest bardzo dużo Wi-Fi, ale coś ono nie odbiera. Tak więc no, muszę gdzieś znaleźć. Jeżeli znajdę, no to będziecie mieć po prostu ten filmik, czyli jeżeli go widzicie, no to znalazłem Wi-Fi i będę miał jakiś z wami kontakt. To chyba tyle. Tak, w takim razie czekajcie na jakieś śmieszne filmiki z mojej strony. I to chyba tyle. A ja się z wami żegnam. Na razie. Call of Duty Modern Warfare trzy.
Mięso dla Boga Amuna. Następnie Ramzes drugi dostaje klucz życia od Boga. Tu, proszę, zapraszam.
Tędy.
Jak ustawiano obelisk? Nie ma granitu to. Każdy obelisk jest z granitu. Nie ma granitu tu w Luksorze. Granit tylko w Aswanie, trzysta kilometrów. Jak ustawiano, prostowano, kierunkowano obelisk. No. Transportowano obelisk, obelisk statkami z Aswanu. No jest. Statkami. Trzy statki połączone. Statki, które jest w środku, nosi obelisk. Do brzegu Nilu to. A Żeby kiedy robić dziurkę, dziurkować wazon i nie pękać wazonu. Następny, krzywo tą ślipiarką. Następny kamieniami. Przez temperatura dwieście pięćdziesiąt stopni to będzie gotowy jeden wazon taki, ręczna robota. Lepiej niż maszynowa. Maszynowa tylko przez e, kilka godzin, ale to przez kilka e, dni e, robiono to w, w czasie faraonów.
Nagram to. Kogoś na pewno.